Technologie druku trzy D rewolucjonizują otaczającą nas rzeczywistość. Stają się niemal nieodzowne w każdej branży. Od edukacji przez medycynę, sztukę, aż po szeroko pojęty przemysł maszynowy, lotniczy, motoryzacyjny, a nawet spożywczy. Tak, to właśnie się dzieje. Ale jak to możliwe?
Rozwój tych technologii trwa od lat osiemdziesiątych, a dzięki malejącym kosztom i poprawie dokładności o druku trzy D znowu jest głośno. Wszystko za sprawą różnorodności materiałów i technologii dostępnych na rynku. Dzięki nim możemy uzyskać unikalne produkty.
No dobrze, ale jakie rzeczywiste korzyści płyną ze znajomości i wdrożenia technologii druku trzy D w Twoim środowisku? Prototypowanie, produkcja, oszczędność. Właśnie te powody sprawiają, że kompetencje w zakresie technologii druku trzy D są tak bardzo pożądane przez współczesny rynek. Niezależnie od tego, czy dopiero wchodzisz w świat technologii druku trzy D, czy już spotkałeś się z tym tematem, to ten kurs skierowany jest właśnie do Ciebie. Kiedy go ukończysz, zyskasz co najmniej pięć korzyści. Zdobędziesz praktyczną wiedzę z zakresu technologii przyrostowych, które stają się standardem w niemal każdej branży. Poznasz najnowocześniejsze technologie druku trzy D i obszary ich zastosowań. Poznasz trendy i kierunki rozwoju technologii druku trzy D. Zdobędziesz unikatowe kompetencje, które będziesz mógł wykorzystać w swojej branży, a zdobytą wiedzę potwierdzimy imiennym, akredytowanym certyfikatem, który otworzy Ci drogę do rozwoju i wzmocni Twoją pozycję na rynku pracy. Teraz już wiesz, że możesz sobie pozwolić na szybką i relatywnie tanią produkcję praktycznie w każdych warunkach. Sprawdź szkolenie druku trzy D, które przygotowali dla Ciebie najlepsi specjaliści. Do zobaczenia w kursie. Cześć!